Siema, siema, jestem Mmarcel, gramy próby czasowe. Tak jest, dokładnie dzisiaj są próby czasowe, są przeceny dzisiaj dużo. Także co, próby czasowe jak zwykle na moim kanale muszą być. Dzisiaj tak nietypowo, bo będzie HAKUCHOU Drag. Próbowałem pojechać tą próbę czasową przed nagrywką, no ale się nie dało, dlatego postawiłem set na HAKUCHOU Drag. Zrobimy teraz, także co, jeśli film się spodobał, to łapeczka, subskrybuj. Oczywiście tam walnijcie dzwona na dole. I my już zaczynamy i ja zapraszam do oglądania. Także co? Tu, próba czasowa jest tutaj na Los Santos Airport i prowadzi ona około dotąd, dokładnie. I właśnie się zobaczymy. To jest HAKUCHOU Drag, jakby ktoś nie wiedział. I co? Także co? A jeszcze wam pokażę, gdzie ona jest, tak na szybko, żeby nowi gracze wiedzieli, bo one jest takie... Ona się znajduje dokładnie. Tutaj się znajduje. O, o tu koło Shotaro. Za milion. Zaraz zobaczymy, czy, czy zasługuje na to milion ten motor. I go. Czy dobrze wydałem ten milion złotych? Oto jest pytanie. Czy mi się uda? Teraz full skupionko. Teraz tędy. O! So close, close. Dobra. Na shifcie ciśniemy. Bo to drag to to nawet na koło nie wyrwie. <laughs> W ogóle byłoby, byłoby śmiesznie, jakby to śmiesznie by to wyglądało, jakby to na koło szło. Ty! O ty! Pa, widzieliście? Już chciał, już chciał we mnie. N P C odwalony. Nienawidzę ich w tej grze komputerowej. Dobra, easy. Łatwo. Jeszcze mam w zapasie dużo czasu. Dobra, panie. Na spokojnie, patrzcie.
No. To jest to. Polecam oczywiście ten pojazd do prób czasowych. I jeszcze jest zwykły HAKUCHOU. On też jest dobry, jak, na, jak się go na, na kole bierze. Tylko do niego trzeba po prostu tak jakoś tak większą umiejętności. Także co, ja już jedę na R C Bandito i się widzimy na R C Bandito. Dobra, także ja już dojeżdżam. I R C Bandito znajduje się tutaj. Zaraz wam pokażę na mapie, gdzie dokładnie. Tutaj przy dokach jakby. Już wam pokazuję. I to się znajduje tak, tutaj. Przy dokach macie. To jest ten, ten, ten najtańszy do Import Export. Teraz co, zaczynamy. Powinien, powinien zrobić tą próbę za pierwszym razem. Ale ja znam siebie i pewnie się walę głupi ryj na jakiś gównie. Dobra. A, ten mój motor chyba przeszkodzi, co nie? Dobra, chyba nie. Dobra. O ty! Ale prank. Żebym chyba typa przyjechał prawie. Ty! Dupskiem mi zamachał. Widzieliście? A. Fajna gra. Fajna gra. Co? Powinien zdążyć chyba. A, to na koniec. A za pierwszym razem. Dało się to zrobić lepiej. Wolałem się tam kilka razy, ale tak, próba czasowa jest jedna z łatwiejszych. Także co, to byłoby na tyle w tym odcinku. Zapraszam do innych materiałów, do innych prób czasowych, jeśli chcecie oglądać. Także co, dzięki za mnie, trzymajcie się, siemaneczko.